Siemaneczko, dzisiaj jesteśmy w Rudawach Janowickich. E, zaparkowałem na <laughs> bezpłatnym parkingu i będę was zabierać na kolorowe jeziorka. Bardzo fajne miejsce, akurat idealne na szybki wypad jednodniowy. I tak wygląda początek trasy. Obok tego bezpłatnego parkingu macie zjazd na płatny parking, który się zaczyna właśnie już tutaj. I dla osób, które nie mają kondycji, nie chce im się e, troszkę podejść dalej, no to możecie w sumie podjechać pod samą bramę kolorowych jeziorek i macie już wtedy piętnaście metrów do, do pierwszych jeziorek, stawów. No. Parkingi są bardzo duże, więc spokojnie dużo osób się zmieści. Ja tu przyjechałem dopiero po jedenastej godzinie. Miałem przyjechać z samego rana, żeby nie było tak dużo ludzi, ale się nie udało. Więc będę się troszkę męczyć. Ale, ale może nie jest aż tak źle. Może wszyscy już poszli w głąb lasu. Znajduje się tutaj błękitne jeziorko, żółte jeziorko i, i purpurowe jeziorko. Aha, i jeszcze zielone. Powstały przy, przez stare wyrobiska kopalniane, jakie były. Już mamy bramę i do pierwszego jeziorka dzieli nas dosłownie dwadzieścia metrów. No i właśnie widzieliśmy przed chwilą żółte jeziorko. Pójdziemy na dół, żeby było lepiej widoczne. A ogólnie możecie się strasznie zdziwić, jak przyjedziecie w jakimś innym okresie, bo ono potrafi całkowicie wyschnąć. Pokażę wam przebitkę, jak to wygląda. O kurde. Pełno ludzi, ale w sumie jest pierwszego maja,
A nie wiem, czy...
więc nie, nic dziwnego, że, że się pełno ludzi zjechało.
Kilka metrów od żółtego jeziorka jest kolejne jeziorko. To już rzadziej wysycha. Cały czas jest mniej więcej tyle samo wody, ale ludzi jest strasznie dużo. A jak ktoś się zastanawia, czy warto jechać, czy jest dużo ludzi, jaka jest pogoda, to tam na drzewie jest kamerka i zawsze można na internecie podejrzeć sobie, jakie są warunki aktualne na tym miejscu. Bo przy tym jeziorku są też bary, więc jeśli ktoś przyjeżdża tylko po to, żeby wypić triumfalne piwko, to też jest taka możliwość. Teraz kierujemy się w stronę Błękitnego Jeziorka. Trasa wygląda tak po schodkach. I po tym krótkim podejściu pod górkę wyłania nam się błękitne jeziorko lazurowe, czy jak tam kto nazywa. Od parkingu równe dwa kilometry. Teraz będę zmierzać w stronę zielonego jeziorka. Z tamtej strony przyszliśmy. Okrążyliśmy to jeziorko, teraz przez taki mostek. A przed chwilą próbowałem polatać dronem, zobaczymy jak to wyszło. I dalej zielonym szlakiem.
O, sporo osób kończy swoją wędrówkę właśnie na tym błękitnym jeziorku, bo nie zdają sobie sprawy, że jest jeszcze jedno zielone, które też nie jest daleko, ale trzeba pójść takim szlakiem trochę przez las, a po zielonym szlaku jest Wielka Kopa, na którą też można się wybrać, ale nie polecam. I jak przyjedziecie tutaj w kwietniu, początek kwietnia, to może się zdarzyć tak, że to błękitne jeziorko będzie jeszcze zamarznięte. Też wam pokażę przebitkę, chyba będę mieć. I tutaj kolor zielone jeziorko.
COVID pierwsze piętro.
Rzadko kiedy jest, często jest wyschnięte. Ale skoro jest tyle ludzi, to chyba jest nawet coś widoczne. Jestem na parkingu. Tutaj taki duży parking. Po sam prawie szczyt ludzie zaparkowali. A cała trasa do Wielkiej Kopy zajęła dwie godziny, to dziewięć kilometrów mniej więcej było. No, a ja lecę dalej.